Halo, halo! Halo, halo, jest tam kto? Witam Was serdecznie. Yy, dzisiaj taka aktualizacja. Tutaj z tych moich prac za dużo się nie poczyniło. Oprócz tego, że mam zdjęty ten boczek. O, może z telefonu Wam poświecę. Zaraz. Kochani, kochani, kochaniutcy. No tutaj jest zdjęty ten boczek. Czy ja o tym opowiadałem? Nie wiem, jak się powtarzam, to wybaczcie. Mam już swoje lata. I nie pamiętam, co nagrywałem. O kurczę, mam paczkomat do odebrania, widzicie? Strasznie leje, a ja mam do odebrania tą matę, ale trzy... O, taką, trzy milimetrową. Pierwszym razem zamawiałem dziewięć metrów tej maty i ona mi wystarczyła tutaj na ten sufit cały. Boczki po obu stronach przy nadkolu, ta strona dolna i tutaj ta ściana. No i zostało tutaj tyle, to jest bardzo mały kawałek, ma może z trzydzieści centymetrów. Ojej, gdzie się nie ruszę, to wszystko się grzmoci. E, więc o, to mi się przypomniało, muszę jeszcze dzisiaj dylać po, po tą matę. No dobrze, zmieściła się do paczkomatu, więc o tyle fajnie. E, tej mam na tyle, tej trzynastomilimetrowej, że wystarczy mi tutaj. Ja nią myślę, że będę tę strefę sypialną ocieplał, jeżeli już. No, żeby tutaj w nocy było jak najlepiej to wyizolowane w tym miejscu bezpośrednio, że tak powiem, sypialnym. Zobaczymy, jaki będzie rozkład sił. I mamy kolejną odsłonę. Przyszła mi ta mata trzy milimetrowa. Musiałem takimi kawałkami ją powyklejać. No bo te poprzeczki na razie ich nie demontowałem, bo będę potrzebował samochodu. Więc yy, yy, żeby to tak się to pomieściło gdzieś tam, no to takimi kawałkami pomontowałem. To jeszcze muszę dokleić te przestrzenie. Yy, Żeby nie było, to prawda, było to poczyszczone wszystko. Tak właściwie się zastanawiam, czy to, to też nie jest moja nadgorliwość. A nadgorliwość wiadomo od czego jest gorsza. Bo to się tak trzyma. No pod palcem jak poddrapię, no to coś odchodzi ten klej. Gdzieniegdzie jest grubiej, gdzieś niegdzie jest cieniej. I teoretycznie może jakbym na to tą matę tutaj kleił, to nic by się z tym nie stało, tym bardziej, że ona i tak jest później dociskana. Ale yy, ale, ale, ale yy, dla swojego świętego spokoju wolę to wyczyścić. No, dużo pracy to też zajmuje. Mm. Tylko kurczę. Wiem przynajmniej, że, że jest czyste. No. Także kończę dzisiaj już y, tą część i, i będę musiał rozkminiać, jak tutaj robić te mocowania górnego łóżka, y, jak to tutaj rozwiązać, y, bo tak naprawdę tu gdzieś wychodzi obudowa do okna, która ma w sobie roletę. I ja bym chciał, żeby na wysokości tej obudowy już dochodził materac. Czyli finalnie, aby deska, wspornik pod yy, użebrowanie łóżka tu gdzieś było. Natomiast koliduje mi to z tą ramką, z tą ramką i no i trzeba będzie się troszkę nagłowić, jak to zrobić, żeby mieć tutaj fajną przestrzeń na górze też dla dzieciaków i jakoś to mocno, żeby się trzymało. Jakieś niecałe sześć stopni jest tutaj, więc zaraz pewnie tu nachucham. Muszę się ruszać, to mi się cieplej zrobi.
Polska A, Polska B, Polska A, B, C i D.
No hej. No hej, minęło parę dni od tej mojej ostatniej nagrywki. Jak tutaj yy, to, prawda, nazwijmy to tą czarną plamą, yy, ocieplałem, demontowałem, wymierzałem. Może tak będzie lepiej. Yy, I te parę dni mm, spędziłem na dorabianiu tutaj tego szkieletu pod dolne wróć, pod górne łóżko i przez te parę dni Hmm. Wykorzystując zasób drewniany, czyli to, co było, takie kantówki były w tym samochodzie, plus to, co mam już z zasobów z T cztery, plus takie kantówki, które przy remoncie domu pozyskałem, czy domu mieszkania, bo ktoś na takich kantówkach kiedyś robił sufit podwieszany. I tym oto sposobem, metodą rzeźbiarstwa, bo tu na przykład w tej kantówce była taka dziura, więc wypełniłem ją jakąś kawałkami drewna, zalałem klejem. Ona ma tutaj takie nacięcia, nie wiem czemu, ale to jest kawał kantówy sześć na cztery i pod takie wsporniki to spokojnie, spokojnie tutaj wystarczy. Więc posiłkując się takimi kawałkami, zacząłem budować sobie taki szkielet. To będzie z lewej strony, to będzie tutaj mniej więcej z prawej strony. Łączyło się tak, będzie szło od góry. Yy, takie coś. W ogóle te kawałki yy, szlifowałem takim bączkiem, wiecie, z Parkside'a na papier yy, samoprzylepny, nie samoprzylepny, tylko, nie samoprzylepny, tylko na rzep. Żeby to było takie miłe w dotyku, to nie jest jakoś tam wyheblowane, oheblowane. Po prostu nie ma takich grubszych zadziorów. To będzie ukryte, co nie znaczy, że też można iść w takie dziadowanie. <laughs> Dziadowanie. Ale tu chodzi o to, że jest to tak wstępnie yy, oszlifowane. To jest dolna listwa. Zaraz ja to tutaj przymierzę na, na tą ścianę i może coś bardziej to zobrazuję. Yy, jaki mam zamysł. A wy mi powiecie, czy tak może być, czy tak, czy, czy ja to mam rozbierać i, i absolutnie. Nie, no dobra. Yy, montuję, składam. Ta, montuję, składam, baju, baju. Yy, miałem wspomnieć, nie wspomniałem. Yy, co wam chciałem pokazać? O! Jeszcze chciałem wam pokazać coś, co już dawno temu sobie stworzyłem z blachy. Takie wyspawane profile. Tak to można nazwać. Jest blacha. Ona tutaj ma wąsy pozaginane, pospawane, pomalowane wypustki. Mam takich elementów osiem. Wszystkie mają takie wąsy. Jeden jest jakiś mało sprytny, a tylko takie dwa wąsy. Tak jakoś mi wyszło, nie wiem. Ja to jakoś robiłem, jakoś, jakoś. Zamysł jest taki, był taki, że to będzie mocowanie do dolnego łóżka, czyli na dół były dawane takie kantówy sześć na cztery. Taka kantówa ma wejść w to, zablokować się i trzymać z dwóch stron. Miało, ma, może będzie to montowane tutaj na dole. Yy, nastała błoga ciemność, więc ja poświecę. Nie odchodźcie od y, odbiorników, nie regulujcie ich. Wszystko jest pod kontrolą. Takie rzeczy się zdarzają, naprawdę. Nawet najbardziej profesjonalnym youtuberom to się zdarza. Jeżeli nie zdarzyło się żadnym z waszych tam ulubieńców, no to jestem pierwszy. To jest mocowanie, które ma być, wspierać się tutaj o tą półkę, które ma powodować, że zyskuje parę centymetrów, jeżeli chodzi o konstrukcję łóżka. Ta reszta to jest kwestia już później wysokości materaca. No i tam jakiś deseczek, które będą w poprzek. I koncepcja jest taka, że łóżko mniej więcej będzie na równo z tym tutaj, z tą półeczką. Nie wiem, jak ja to mierzyłem, ale taki był zamysł i tak chyba to będzie wychodzić. To jest takie mocno teraz w powietrzu wszystko. No i też rozporem siły tej deski będzie to teoretycznie stabilne, jeżeli to będzie, ta kantuwa będzie wchodzić tak na styk, no to to będzie rozpierać, wąsy górne będą to trzymać i powinno być ok. Troszkę mi się skomplikowały sprawy, bo te kantówki, które tutaj są na dół, były na dół przewidziane, cztery, takie na metr osiemdziesiąt z groszem, prawdopodobnie wykorzystam na górę, bo inne kantówki, które miały być na górę, takie o cztery na trzy, nawet jak tam podwójnie, to się wydają zbyt elastyczne i na górę dlatego pójdą. Gdzie by to tu umieścić? Jakbym miał na czole, to byłoby łatwiej. O, przepraszam.
Więc tego typu kantówy pójdą na górę, ale przepraszam, w pionie, żeby króliki na tym spały i pod nimi na pewno to będzie stabilne i się nie ugnie. A na dół coś będę myślał, bo na dole tak naprawdę jest ciągle możliwość, że w jakichś ale miejscach można je od spodu do podłogi powzmacniać. Więc zanim przyjdę, przejdę tutaj do montażu tych szkieletów, to tak naprawdę no trochę się kręcę jak bąk, bo muszę przymocować to. To trzeba przymocować, czyli natrasować dziury, w tym odpowiednio wygiąć, żeby mieć otwory pod te uchwyty. No i tutaj się robi problem, bo teoretycznie tu ma być ściana, tu i wiadomo, ja miałem to odrysowane w W C, tu jest tyle tych linii, nie ta, tylko ta. P, P. Nie ta, tylko ta, więc y, prawdopodobnie tutaj jest taka linia, gdzie będzie ściana. No i muszę to mniej więcej tak wymierzyć, że jak już później tutaj dam tę konstrukcję, żeby wiedzieć, gdzie będą wsporniki, jak to przykręcić. No i widzicie. No i właśnie za to się zaraz zabieram. Pewnie jak coś tutaj wy, wy, wymodzę, wytworzę, no to się odezwę, bo no co tu nagrywać, jak ciemno, zimno, do domu daleko. O, teraz możecie zobaczyć całą armię tych moich uchwytów, które tutaj wcześniej wspominałem. Jednego brakuje, ponieważ ten jeden jest już tutaj. Jest już tutaj zamontowany. Zrobiłem tutaj taki myk, że w tej wystającej wardze nożycami do blachy wyciąłem, yy, wyciąłem kawałek blachy, żeby to mi się tutaj wsunęło. Podgiąłem jedną, jedną z tych yy, dziurek, podgiąłem, żeby ona dochodziła mi do tej bocznej ścianki. Wsunąłem, żeby maksymalnie ten uchwyt był na skrajnie już przy, przy, przy drzwiach tylnych i po prostu wkrętami to przymocowałem. Kiedyś miałem zacny plan, żeby to robić wszystko na nakrętki, ale życie to zweryfikowało, bo nie mam dostępu do prądu. Yy, I, i co? I radzę sobie w ten sposób, chyba już o tym mówiłem. Wkrętarka, blacho, wkręt. On robi wstępną dziurkę, a już właściwy blacho wkręt mocuje. Mocuje uchwyt, czy co tam sobie życzymy. Yy, no to będzie dłuższa. Chciałem, żeby to było maksymalnie pod kątem prostym. No zobaczymy, jak to tam będzie patrzyło. Jest na tyle głębokie, że i szerokie, że tutaj jak przyjdzie kantuwa, ważne, że ona będzie, żeby była na styk, ciasno weszła, to myślę, że to będzie trzymać. Na chwilę obecną wydaje się to być stabilne. Do góry tego nikt nie będzie podnosił. To ma działać na dół. Coś podobnego, podobny patent miałem w T cztery. Sprawdzało się, nic się z tym nie działo, więc myślę, że tych spawów, tej blachy, ciężar dwóch dorosłych osób rozłożonych na metr dwadzieścia łóżku, no, no nie wiem, co by tu musiało być, żeby to wygięło i żeby kantuwa spadła, a pewnie i tak jakieś wsporniki będę stosował. Teraz tak ochoczo zapowiadałem tę konstrukcję tutaj, ale teraz tak naprawdę muszę przymocować jeszcze trzy te uchwyty. Trzy, ponieważ prawdopodobnie będę miał odzysk z łóżka tych szczebelków, ale te szczebelki, bo to z łóżka dziecięcego, one są na osiemdziesiąt centymetrów, więc, a będę miał ich z dwóch łóżek, więc myślę, że po prostu by troszkę zaoszczędzić, chociaż no te szczebelki nie są jakoś drogie, ale y, można na przyjemniejsze rzeczy wydawać y, pieniądze niż na szczebelki, chociaż zakupy do kamperka są przyjemne. Już nie brnę, dobra, już nie brnę w te moje wywody, bo filozof ze mnie jak z koziej dupy trąba. osiemdziesiąt centymetrów będę chciał robić między jednym a drugim osiemdziesiąt, między końcowym a tym tutaj też niech będzie osiemdziesiąt. I te szczebelki, one po prostu mniej więcej będą na przemian szły i robiły podkładkę pod materac. Tak sobie to wymyśliłem, tak to będę robił. A czy to będzie działało? Hmm, no nie wiem, na tym etapie jasnowidzem nie jestem. W mojej teoretycznej y, wizji powinno to działać.
W tym odcinku to wszystko, co dla Was przygotowałem. Dzięki za oglądanie, za wytrwanie do końca. Ten materiał, który oglądacie, on jest jeszcze z listopada, jakoś tak, tak jakoś wychodzi, połowa listopada, końcówka listopada. Jest to taki poślizg spowodowany tym, że czas, doba, która ma dwadzieścia cztery godziny, trzeba ją dzielić na różne obowiązki i też tego czasu na montaż tego wszystkiego nie mam za dużo. Ale przemawiam tutaj do Was z tego szklanego ekranu, ponieważ trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jutro nowy rok, dziś Sylwester, jutro nowy rok, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, rok nowych możliwości, więc z uwagi na to życzę Wam, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i żebyście nigdy nie zgubili kluczy, nieważne od mieszkania, od garażu, od samochodu, bo jak się zgubi klucze, to zawsze to jest jakiś problem. Dziękuję Wam za to, że przez ten kolejny rok odwiedzaliście ten mój kanał, że macie czas na oglądanie tego, co ja tutaj nagrywam, zerkacie, co się u mnie dzieje. Mam nadzieję, że choć odrobinę czerpiecie jakiejś inspiracji z tego wszystkiego, w trudnych chwilach dodaję Wam to otuchy do działania, no bo to wszystko tak działa jakby dwustronnie. To, że ja tutaj to publikuję, to sam sobie dodaję przez to otuchy i nabieram siły do działania, czerpę moc od Was i z Waszych komentarzy i mam nadzieję, że ta energia, wiecie, z kosmosu, żeby nie było górnolotnie zbytnio, ale mam nadzieję, że to też gdzieś tam idzie w świat i też z tego czerpiecie jakąś tam energię do prac i do realizacji marzeń. Ogólnie ten cały boom na budowanie campervanów, wiecie, kamperów i, i, i przerabianie chyba już minął i już się ludzie tym nasycyli, na, nasycyli, nasycyli to może ktoś teraz jest w Sylwestra, ale nas, nasyczy, nas, ludzie się już tym nasycyli. Ej, yy, nasycone to już jest wszystko. Tak, nasyceni są już tym wszystkim i, i, i wiecie, no, na tym się już kariery nie zrobi na YouTubie. Yy, I tym bardziej trudno jest, jak ktoś się za to zabiera, yy, czerpać yy, chyba siłę, bo, bo to już było, to już moda minęła yy, i, i yy, wiecie, świat idzie do przodu i trzeba wymyślać nowe jakieś yy, zajawki, żeby, żeby jakoś istnieć na tym świecie. Ja yy, robię to dla siebie, yy, nie pod publikę, więc Mam nadzieję, że jeżeli ktoś się zabiera za budowę, przerabianie campervana, bo właśnie wchodzi w taki okres chęci podróżowania, realizowania swoich marzeń, zwiedzania, no to mam nadzieję, że będzie czerpał z tego też jakąś tam siłę. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, za wytrwanie do końca. Trzymajcie się ciepło, niech to będzie dla Was dobry rok i do zobaczenia.